Serwus, z tej strony Malinowy Nos, witam Was w kolejnym odcinku na kanale. Dziś będziemy robić y, wino. A z czego zaraz zobaczycie. Część z Was pewnie poznaje już ten owoc, chociaż ten jest bardzo nietypowy, zobaczcie. Co to jest? Kto robił z tego jakąś nalewkę albo konfitury? Jest to pigwowiec japoński, tylko w odmianie hodowlanej z, z plantacji. I on jest ogromny. Ja zaraz pójdziemy do ogródka, pokażę Wam, jak wygląda mój pigwowiec japoński, który mam w ogródku, jaki on jest malutki przy, ty, przy tych owocach. Przyszła mi dziś paczka z tymi owocami i będziemy nastawiać eksperymentalne wino z tychże owoców. Ale mam też jeszcze odłożone dwa kilogramy tych owoców na nalewkę i myślałem też, żeby zrobić cydr i może konfitury. Pigwowiec japoński to jest naprawdę fantastyczny surowiec na, na jakąś nalewkę, czy też wino, nie wiem do końca, bo wina nie robiłem. Robiłem zawsze, jak miałem owoce, nalewkę z pigwowca. Później Wam pokażę, jak wygląda taka nalewka po, po, po siedmiu latach, bo mam tutaj buteleczkę. Jest rewelacyjny, jest bardzo zdrowy i bardzo smaczny. Owoce pigwowca zawierają siedem razy więcej witaminy C niż, niż cytryna, także jest to twardy, kwaskowaty owoc. Kwasowość pigwowca jest bardzo duża, także jest to plus i minus, bo mimo to nalewka, jak zrobimy, jak ją zrobimy na słodko, to, to przykryjemy tą kwasowość i jest pychotka. Przypuszczam, że przy winie będzie podobnie. Zobaczymy. Nie będę zbijał tej kwasowości, tylko po zrobieniu wina ocenię, czy ewentualnie lekko rozcieńczyć, czy zrobić na słodko, czy nie. No będę eksperymentował. W każdym razie jest to bardzo fajny surowiec do działania. Dobra, to chodźmy teraz do ogródka, pokażę Wam, jak wygląda krzew pigwowca, samosiejka i przy okazji pokażę Wam pigwę, która dojrzewa, bo część osób myli pigwę z pigwowcem. I tutaj już widzimy pigwę. <clears throat> Pigwa y, to są y, też żółte, twarde, duże owoce, jak gruszki, powiedzmy, tylko krzewy, widzicie, są ogromne. Pigwy, drzewo, krzewy. Pigwa jest ogromna. Też powoli dojrzewa. Mam kilka krzewów na ogródku, także co roku robię wino albo nalewkę. I pigwa też jest fajna, ale nie tak fajna jak pigwowiec japoński.
I zobaczcie tutaj, jak przejdziemy kawałeczek, to mam niski krzew pigwowca japońskiego. Bardzo ładnie kwitnie na wiosnę i są owoce pigwowca. Tylko te owoce są drobniutkie. Zobaczcie sami różnicę pomiędzy owocami na takiej samosiejce a, a hodowlaną pi-, pigwowcem. Także różnica jest ogromna. I takie owoce dużo łatwiej się przerabia, bo najwięcej dłubaniny jest właśnie z odrzuce-, z odrzuceniu, e, w odrzuceniu pestek i gniazda nasiennego. I jest w tym dużo zachodu przy małych owocach, a przy takich dużych owocach to idzie ekspresowo. Także tak, taki pigwowiec, <laughs> nie spotkałem się jeszcze z takim pigwowcem wcześniej. Dziś pierwszy raz mam w rękach tak duże owoce pigwowca. A jakby ktoś szukał takich owoców, to można je kupić na stronie z pigwowca kropka p l. Także jeżeli myślicie o nalewce, czy winie, czy jakichś innych przetworach, to tam się można zaopatrzyć w takie fajne, duże owoce pigwowca japońskiego. I tutaj jeszcze jeden krzew pigwy. W tym roku ładnie obrodziła, będzie dużo owoców. Mam nadzieję, że dojrzeją i coś z nich zrobimy. No i zobaczcie jeszcze raz, jakie te owoce z samosiejek są malutkie przy tych tutaj. Ja próbowałem tych dużych owoców pigwowca. Pachną tak samo, smakują tak samo, także są równie smaczne jak te drobne. No i jak teraz będziemy przygotowywać owoce do wina czy nalewki? Owoce dokładnie umyję, bo nie będziemy skórek obierać i będziemy musieli usunąć gniazda nasienne. Także pestki i, i całą otoczkę będziemy odrzucać. Z pestek najprawdopodobniej będę robił pestkówkę, takie amaretto ala, także zobaczycie to na pewno na filmiku, jak zrobię. A po tym jak owoce umyjemy i usuniemy gniazda, będziemy owoce rozdrabniać w dowolny możliwy sposób. Czy to krojąc, czy szatkując. Oczywiście nie za drobno, bo nie ma potrzeby, ale to za chwilę. Także biorę owoce, myjemy, no i troszkę roboty przede mną, chociaż szybko pójdzie i szykujemy owoce do winka.
There is a floor, There is a head, there is a bed. Inside the bed, there is a dwarf. The dwarf asks you a sacred question. And the question leads you to one of the mystery door. Mystery! Mystery door! Where do you lead? Where will you lead me? Secret
I jak widzicie, owoce pigwowca mam już przygotowane. Pozbyłem się gniazd nasiennych, jakichś niedoskonałości i mam y, przygotowane do dalszej y, obróbki. Tak wyglądają ćwiarteczki. Teraz w jakiś sposób trzeba te owoce rozdrobnić. Czy to na przykład nożem kroić w plasterki, czy jakieś kosteczki małe, czy to na przykład użyć, jak w moim przypadku, szatkownicy. Użyję rachu ciachu, rozdrobnię fajnie te owoce i będę je od razu wrzucał bezpośrednio do pojemnika fermentacyjnego. Owoce bardzo ładnie pachną i są soczyste, także wyjdzie z nich na pewno bardzo fajne winko. Dobrym dodatkiem do takiego wina byłyby owoce albo sok z owoców, yy, które są mało kwaśne. Jakieś gruszki czy jabłka mało kwaśne, bo tu tego kwasu będzie dużo i, i warto by było trochę ten kwas zbić właśnie czymś, czymś mniej kwaśnym. Ale zobaczymy, ja robię wino stricte z pigwowca bez, bez dodatków. Ewentualnie później będę kupażował z innym winem, mniej kwaśnym. Dobra, to podłączam szatkownicę i szatkuję owoce. Aha, zapomniałem wspomnieć, tu, tu jest, było około ośmiu kilogramów owoców pigwowca. Teraz tu jest mniej, już na pewno. Chciałbym z tych ośmiu kilogramów zrobić około piętnastu litrów wina tylko. Także tak będę celował, na piętnaście litrów.
mystery of the mystery door. Another question, mysterious question. And the question leads you to a sacred book of a sacred God. Sacred God, sacred God. Tell me the mystery of my life. There is a mystery. Every life has a mystery. Yeah. Every life has a mystery.
I pigwowiec mamy już rozdrobniony ładnie w pojemniku. Mam drożdże z pożywką przygotowane. Na początek dam dwa kilogramy cukru, który rozpuszczę w ośmiu litrach wody. Czy dodam osiem litrów wody tak naprawdę. Za około tydzień dodam kolejne dwa kilogramy, jak już fermentacja ruszy gdzieś. A później będę oceniał. Gdzieś po miesiącu może będę odrzucał owoce. Zobaczymy. Na razie rozpuszczam cukier. Dodaję osiem litrów wody, drożdże, pożywkę mieszam i gotowe.
No i winko mamy nastawione, jak widzicie. Cukier z wodą i drożdże z pożywką dodane. Także odstawiamy w ciepłe miejsce, cierpliwie czekamy. Za około tydzień dodam kolejne dwa kilogramy rozpuszczone cukru w niewielkiej ilości wody. I pewnie gdzieś za miesiąc będę odrzucał owoce. Zobaczymy, będę oceniał na bieżąco. Także teraz pozostaje cierpliwie czekać. Trzeba tym mieszać raz dziennie, jeżeli się owoce będą unosić do góry, żeby tam się na górze nie pojawiła pleśń. Także pamiętajcie, jeżeli robicie z owocami i one gdzieś tam wychodzą, unoszą się do góry, to, to mieszajmy raz dziennie nastawem. Także w tym odcinku to tyle. Idę jeszcze ogarnąć resztę pigwowca i zrobię nalewkę i pestkówkę z pestek. Także widzimy się też w tamtym odcinku. Polecam pigwowca, bardzo smaczny, bardzo zdrowy owoc na, na wszelakie przetwory. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Serwus! A jako mały bonusik pokażę Wam nalewkę z pigwowca robioną e, przeze mnie siedem lat temu. Także jest siedmioletnia. E, <clears throat> z roku na rok jest coraz ciemniejsza i coraz smaczniejsza. Przepis jest na wino, no ale pokażę Wam nalewkę. Taki bursztynowy, ciemny kolor. Nie leję dużo. Zobaczcie. Przepięknie, już przepięknie pachnie. Mm. <clears throat> Jest już teraz jak lekarstwo. I tak, tak pachnie trochę. Mm. Coś wspaniałego. Siedmioletnia nalewka z pigwowca. Przepyszna jest. Taka nalewka musi dłużej poleżeć, wino pewnie też, także warto zrobić i o nim zapomnieć na jakiś czas. No to ja już uciekam. Hej!